Panie Marszałku, Szanowni Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo, Panie Januszu Kowalski, powinien pan przyjść z kwiatami i przeprosić za czyny waszych 8 lat, które świadczą o rozdwojeniu jaźni. Z jednej strony mówiliście węgiel ponad wszystko, z drugiej zamknęliście 14 kopalń węgla kamiennego. Z jednej strony krzyczycie, że węgiel to suwerenność Polski, z drugiej sprowadziliście kilkadziesiąt milionów ton węgla z Rosji. Z jednej strony węgiel ratunkiem dla polskiej energetyki, mówi premier Morawiecki, z drugiej tenże sam premier Morawiecki jedzie do Unii Europejskiej i podpisuje Fit for 55, powodując zamknięcie kolejnych kopalni. A dzisiaj, kiedy gazowa ustawa mocowa ma ratować Polaków przed brakiem prądu w gniazdkach, wy z mównicy sejmowej kłamiecie, że gaz będzie z Rosji. Choć dobrze wiecie, że jesteśmy gazowo niezależni. Kłamiąc, kłamiąc, zagłosujecie za tą ustawą. O czym to świadczy? O rozdwojeniu jaźni.